21 i 22 marca w Sztygarce miały miejsce targi edukacyjne, na których prezentowana była oferta chorzowskich szkół ponadpodstawowych. Uczniowie klas trzecich gimnazjów i klas ósmych szkół podstawowych mogli również skorzystać z doradztwa w wyborze dalszego kierunku kształcenia.
Widać, że młodzież jest bardzo zainteresowana, nie ma jakiejś bariery, często zadają pytania i to pytanie ściśle związane z jakimś kierunkiem. Ja jako nauczyciel patrzę na pewne rzeczy troszeczkę inaczej, natomiast uczeń w rozmowie z uczniem, on może przekazać nie tylko suche wiadomości, ale swoje odczucia, wrażenia. No my tutaj mamy na przykład uczniów klasy pierwszej, którzy, bym powiedziała, na bieżąco mogą powiedzieć, jak to było, jak przyszli, jakie mieli odczucia, jakie wrażenia. I myślę, że to jest najpiękniejsze w tym wszystkim, że ten uczeń ma okazję dowiedzieć się całej prawdy o szkole.
My jako nauczyciele odbieramy trochę szkołę inaczej, uczniowie inaczej, no wiadomo, że oni mówią o takich rzeczach, o których my byśmy nie powiedzieli, albo na które my nie zwracamy po prostu uwagi. Zainteresowanie dosyć duże, my mamy dosyć bogatą ofertę, więc myślę, że młodzież zainteresowana, głównie klasami sportowymi, ale także technikum.
Myślę, że największym zainteresowaniem była klasa mundurowa. Wiele nawet dziewczyn, co jest zaskakujące, się właśnie interesowało tym profilem. No, myślę, że powitamy we wrześniu dużo osób <laughs> z tych targów i zobaczymy te nowe twarze.
Mnie zainteresował jakby ten profil mundurowy. W tej klasie mamy różne perspektywy, że nie tylko możemy iść stricte pod mundur, ale też na przykład jakby w służbach takich więziennych, czy też jakby jako ratownik medyczny. Mamy też takie lekcje, które przystosowują nas do różnych dziedzin i no według mnie to jest bardzo takie zachęcające, bo jako jedyna szkoła w Chorzowie mamy jakby no ten profil mundurowy.